Witam w kolejnym odcinku Zagrajmy w Mega Man and Bass. Kontynuujemy przeprawę przez Zamek Kinga, który jest zdecydowanie zbyt długim poziomem. Zacząłem w poprzednim odcinku i w tym jeszcze nie skończę. Poprzednie poziomy to była chwila, po dwa poziomy na jeden odcinek dawało radę, a teraz jeden <laughs> poziom w trzech odcinkach. No a cóż, co poradzę, a z drugiej strony na końcu tego poziomu będą filmiki, a to oznacza, że czas będzie trochę zdublowany ze względu na dwie wersje dla dwóch postaci. Moim zdaniem ten poziom powinien być podzielony na kilka innych. Raczej by tak za bardzo nie zabolało, gdyby zamiast trzech finałowych poziomów było na przykład pięć. Nikt by raczej na to nie narzekał. Mega Man dwa miał pięć, chociaż tam niektóre były bardzo króciutkie. Nie byłoby raczej z tym problemów. Co prawda tradycją jest, że osiem Robotmasterów plus cztery poziomy. I tutaj technicznie rzecz biorąc poziomem kryształu był. Ale mogliby jednak to trochę podzielić. Zwłaszcza, że ta gra jest również na Game Boy Advance, a to oznacza, że to jest gra handheldowa, a handheldowe gry raczej powinny mieć taki pewien element, że można sobie złapać, chwilę pograć, a potem odłożyć. A tutaj jeden poziom ponad pół godziny to trochę przesada. Zazwyczaj autobusem się jeździ nieco krócej. Poprzednie poziomy do tego pasowały. pięć minut zajmowały, to moim zdaniem było tak w sam raz, wręcz idealnie. No a ten pół godziny jeden to jest za długo. Nawet na standardy wolniejszego stylu gry Megamana. No i ta muzyka, moim zdaniem, to nie jest jeden z najlepszych utworów, jeśli chodzi o finałowe fortece. Ale też nie jest źle. Jednak po tych pół godzinie naprawdę potrafi wgryzać się w uszy. Więc przynajmniej mamy teraz urozmaicenie w postaci bardzo, bardzo, bardzo wrednego bossa. Pod nami jest bezdenna przepaść i utrzymujemy się przy życiu tylko i wyłącznie dzięki platformom, które pojawiają się na dole. I teraz przylatuje boss, którego możemy celować tylko i wyłącznie w słaby punkt, który się otwiera. Tamta szklana kopuła. Ten boss ma kilka naprawdę wrednych ataków. Na przykład ten atak laserem jest do zapobiegnięcia. Pomimo, że wydaje się, że zajmuje cały ekran, to jednak dość długo się ładuje i w międzyczasie można zestrzelić ten czerwony punkt. Zazwyczaj mi to po prostu <laughs> nie wychodzi. Może trochę dlatego, że celuję głównie w tą kopułę. No i przede wszystkim również trzeba uważać na to, żeby nie spaść. Dlatego, że kiedy wystrzeli pięść, to ta pięść potrafi niszczyć platformy. I nie, nie jest łatwiej grając jako base, mając podwójny skok, dlatego że wtedy platformy są szerzej rozstawione. Nawet jeśli nie wiemy, że możemy zapobiec temu wielkiemu laserowi, to na szczęście ten boss jest na tyle uprzejmy, że daje nam co jakiś czas odrobinę zdrowia. Pod warunkiem, że dotkniemy pod odpowiednim kątem, bo kiedy dotkniemy bąbelka, to wtedy pęka i potrafi spaść. Również jeśli zestrzelimy bąbelek, to wtedy spada w przepaść, więc niby wydaje się, że tak Łatwo będzie, bo do nas podlatuje, ale jednak nie jest aż tak łatwo. Teraz pod odpowiednim kątem i się udało. Ledwo. Przypuszczam, że łatwiej byłoby bronią Magic Mana. Wtedy można byłoby strzelić tą kartę, złapać ten przedmiot i nie przejmować się tym, że może spaść. Do tego jeszcze czasami w bąbelkach, zamiast przydatnych znajdziek, znajduje się granat błyskowy, który jeśli dotkniemy, to wtedy cały ekran staje się biały. Na szczęście nie zadaje nam to obrażeń, tylko to utrudnia trochę platformowanie. Na szczęście platformy są zawsze w tej samej odległości, więc ja już potrafię skakać na czuja, więc właściwie nawet się nie przejmowałem dotykaniem tych min. Jak podskakuję, a potem trzymam w prawo przez odpowiedni czas, przez zawsze taki sam, to zawsze wyląduję niezależnie od tego, jak wysoko jest platforma, czy może wysoko, czy nisko. Za każdym razem to się udaje. To po prostu jest <laughs> kwestia praktyki i wyczucia. Może też mi trochę ułatwiało to, że kiedyś grałem w Kaiketsu Yanchamaru trzy albo Kitniki trzy. Nawet nagrałem kiedyś let's play na tym kanale, to był jeden z moich pierwszych. I tam finałowy boss miał mniej więcej podobną koncepcję. Strzelał rakietami, po których należało skakać, żeby atakować górę tego bossa. Bardzo podobna koncepcja. Tylko tutaj przynajmniej działa tarcie, dlatego że w tamtej grze było tak, że po prostu te pociski, po których skakaliśmy, prześlizgiwały się pod nogami. Jeśli się nie ruszaliśmy, to po prostu byliśmy dokładnie w tym samym punkcie, co byliśmy, a rakieta leciała w lewo. I to było właśnie dziwne. Tutaj jest to znacznie lepsze, dlatego że po prostu tutaj platforma przesuwa nas, kiedy na niej stoimy. Tarcie jak najbardziej działa, przez co jest to bardziej naturalne, lepsze i przyjemniejsze w przeciwieństwie do tamtej gry. Tylko tam to było znacznie szybsze, ten boss się tak nie ciągnął, a w dodatku było widać pasek zdrowia, co też znacznie ułatwiało. Nie jestem pewien, jaka jest słabość na tego bossa, tylko w pewnym momencie przyszedł mi do głowy pomysł, a zacznę sobie strzelać piorunami i wygląda na to, że to trochę pomogło, zadało jakieś obrażenia, dlatego że po paru tych piorunach boss padł, więc nie wiem, czy może po prostu wcześniej mu zadałem tyle obrażeń, że wystarczyło, czy to może po prostu była jego słabość, którą dosyć łatwo się celowało. No tylko jeszcze wiadomo, trzeba wylądować, dlatego że przez jakiś czas wisi się w powietrzu. Obowiązuje tutaj logika ze Strusia Pędziwiatra i Kojota. Dopóki się używa tego ataku specjalnego, to nie spadamy. No i jesteśmy w trzecim akcie drugiego aktu <laughs> poziomu Kinga. Długo to trwa, no. Czemu taki dziwny podział, że aż tyle minibossów podczas poziomu, do tego jeszcze finałowy boss ma naprawdę bardzo dużo faz. No i jeszcze to nie będzie tak całkiem finałowy boss, tylko mówię o finałowym bossie tego poziomu. Ten sam jeden poziom to mogłaby być cała forteca. Ech, trzy odcinki na jeden poziom. Cały Mega Man jeden <laughs> zajął mi trzy odcinki.
Żeby zniszczyć tą przeszkodę, należy użyć wiertła. To jest właśnie trochę dziwne, że akurat do tego się używa wiertła, a nie ognia. Bo wydawałoby się, że to wygląda trochę jak lód, to używa się ogniowej broni do tego, żeby to rozpuścić, ale nie. Wiertłem. Dziwne, ale tak już tak ma. No cóż, tak jest często z Megamanami, że słabości różnych obiektów, nie tylko bossów, czasami potrafią być trochę dziwaczne z kosmosu trochę. No dobra, zmierzmy się z Kingiem. <laughs> Gratuluję, że udało ci się zajść tak daleko. Nie doceniłem cię, ale twoja bitwa kończy się tutaj. Uznaj to za honor bycie zniszczonym z rąk samego Kinga. Pierwsza faza Kinga to jest po prostu zło. Najpierw musimy zniszczyć jego tarczę, co trwa długo. Z tego co wiem, jego słabością jest piorun, wyczytałem to w internecie, tylko nie jestem pewien, czy ten piorun jest przede wszystkim słabością jego tarczy, czy jego słabością w ogóle. Nie jestem pewien, ale przeczytałem, że to jest jego <laughs> słabość, więc zacząłem od razu z grubej rury na samym początku strzelać. Moim zdaniem ten boss jest nieco łatwiejszy jako Mega Man, dlatego że można się prześlizgiwać pod niektórymi atakami. Jak zrobimy podwójny skok nad X-ami, to czasami się zdarza, że potem trochę ciężko wylądować, tak żeby nie wylądować na innego X-a. No a niestety winogrona są bardzo słabe i zadają mu bardzo mało obrażeń, a na razie nie ma innej słabości. A to co to za dźwięk? Nie, najpierw zmierzy się ze mną. Uch, wygląda na to, że nie ma innego sposobu niż użyć tego. Bass, odsuń się. Zamierzam przelać całą swoją energię w ten atak. Z drogi, Protoman, to jest moja bitwa. Sam nakopię Kingowi do cholery. Mam rachunki do wyrównania z tym gościem. Czas to skończyć. O, to takie interesujące. Cóż za zmarnowany wysiłek. Big Bang Strike! Nie, niemożliwe. Co to było? To była niezła moc. Uch. Cholera, nie wygląda, jakbym mógł go teraz zastrzelić. Bass, nie doceniłeś go. N- nadal żyje.
No dobrze, Bass. Teraz tylko ty i ja. Ruszajmy! King w drugiej fazie jest bardzo mobilny. Lubi skakać, lubi atakować toporem, co jest najłatwiejszym atakiem do ominięcia, wystarczy po prostu podskoczyć. Jeśli jest przy samej ścianie, to zazwyczaj wtedy użyje topora. Dlatego dobrze jest trzymać go dosyć blisko, tak żeby go sprowokować do użycia topora i w odpowiednim momencie przechodzić pod nim. Dlatego, że on lubi po prostu skakać na nas. Niestety tutaj jest ten moment, w którym najchętniej użyłbym jakiegoś pojemnika i to, jak teraz nim manipuluję, tak żeby nade mną przeskakiwał, to po prostu jest ciężkie. Kiedy wystrzeli laser, to wtedy laser jest największym zmartwieniem, pomijając jego skoki, więc jeśli nie podskakujemy, to generalnie jesteśmy względnie bezpieczni. Jeśli jest laser, nie atakuje toporem. Po prostu albo topór, albo laser, jedno albo drugie, nigdy oba. I teraz to bezczelnie wykorzystuję poprzez po prostu ustawienie się tak, żeby próbował nade mną przeskoczyć, robić szybkie ślizgi. Dobra, teraz nie ma laseru, więc wiem, że będzie atakował toporem, więc szybko odskakuję. Przesuwam się blisko, tak żeby zaatakował. Chwila rozmachu i szybko odskakuję. Tylko właśnie, to jego skakanie jest najgorsze, bo bardzo łatwo jest samemu podskoczyć, tak żeby wskoczyć w niego. Myślę, że tutaj raczej nie trzeba zbyt wiele podskakiwać, tylko przede wszystkim szybko unikać. Jako Mega Man ślizgi, jako Bass daszowanie i to było na styk. Ja przegrałem. Czemu posuwasz się tak daleko, żeby walczyć za takie marne istoty, jakimi są ludzie? My, mechanoidy, jesteśmy lepsi. My, roboty, jesteśmy bardziej zaawansowani od ludzi.
Brr, nie zapominaj, to ludzie nas zbudowali.
Ha, nieważne. No już, wykończ mnie. Ale najpierw lepiej zabierzmy go stąd. Nadal powinieneś być w stanie go ocalić. Nie martw się, przeteleportowałem go do bezpiecznego miejsca na zewnątrz. Nie chcę widzieć zepsutego żadnego z moich poddanych.
King, wynoszę się stąd. Ale najpierw powiedz mi, kto cię zbudował?
I co zrobisz, jeśli powiem, że to był doktor Wily?
C- co?
King, co z tobą nie tak? Usmażyły ci się obwody logiczne?